Cześć, mam na imię Marta i witam serdecznie na moim kanale, co niektórych już po raz kolejny, za co bardzo Wam dziękuję. Dzisiaj opowiem o makabrycznej sprawie Tracey Woodford i Christophera Maya, rzeźnika z Pontypridd, małego miasteczka w Walii w Wielkiej Brytanii. W dużym skrócie, w nocy dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku czterdziestosiedmioletnia kobieta o imieniu Tracey Woodford została zauważona, jak wychodziła z pubu z mężczyzną i nigdy więcej nie widziano jej żywej. Tym mężczyzną był pięćdziesięcioletni Christopher May i to, co wydarzyło się tamtej nocy, przeszło do historii miasta jako jedna z najbardziej makabrycznych zbrodni, jaka miała tam miejsce. Zanim jeszcze przejdę do samej sprawy, chciałam powiedzieć dwa słowa o zjawisku pubów w Wielkiej Brytanii. W filmie o Matthew Falderze wspomniałam, że mieszkałam kiedyś w Birmingham, w Wielkiej Brytanii właśnie, i na samym początku idea pubów była dla mnie zupełnie niezrozumiała, jednak jak się okazuje, przesiadywanie w pubie często traktowane jest jako część brytyjskiej tradycji. I nie chodzi tu tylko o picie piwa, ale po prostu socjalizację. Praktycznie każde miasteczko miało swój pub, który był doskonale znany wszystkim lokalnym mieszkańcom i traktowali go oni jak swój drugi dom. Przesiadywali tam, plotkowali, jedli. W pubach można było dostać dobre deale na całkiem znośne jedzenie. Samej zdarzało mi się jeść posiłki w pubach. A jak już był dzień, w którym grały kluby angielskie, to w pubach po prostu wrzało. Chodzi mi oczywiście o piłkę nożną. I coś, co zostało mi w głowie, to klimat pubu, ciężki i przytłaczający. Meble koniecznie z ciemnego drewna, na podłogach często były położone wykładziny lub dywany, ściany były kompletnie pokryte różnymi formami sztuki, od obrazów, zdjęć po różnego rodzaju elementy. W oknach często wisiały ciemne zasłony, ciężkie zasłony i do tego specyficzny zapach, kurz, drewno i zwietrzałe piwo. Natomiast z tego, co wyczytałam, puby przechodzą kryzys i wiele z nich się pozamykało. Inflacja dobija wszystko. Ale wracając już do dzisiejszej sprawy, dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku czterdziestosiedmioletnia Tracey Woodford opuściła dom, który dzieliła z mamą i z bratem, ponieważ tego dnia miała plany udać się na zakupy do centrum miasta w Pontypridd w Walii. Miała zamiar zrobić kilka cotygodniowych zakupów, ale też udać się do sklepu Cash Generator, który był sklepem w typie kup i sprzedaj, ponieważ jakiś czas wcześniej upatrzyła sobie tam pierścionek i w końcu miała na tyle dużo pieniędzy, że była w stanie go kupić. Więc mając tego typu plany, Tracey pożegnała się z bratem i z mamą i ruszyła w drogę. Gdy Tracey dotarła do miasta, załatwiła swoje sprawy, odebrała ten pierścionek ze sklepu, który jej się marzył Jednak zdecydowała, że nie wraca jeszcze do domu, ponieważ chciała wstąpić do kilku pobliskich pubów po to, żeby się chwilę rozerwać. I w pierwszej kolejności poszła do pubu Tumble, gdzie usiadła sama przy barze i wypiła kilka drinków. Później poszła do pubu Alfreda, gdzie kontynuowała picie i wiadomo, że na tamtym etapie Tracey była już dosyć pijana, bo widziano ją, jak się potykała idąc i spadła też kilka razy ze stołka i nawet klienci tego pubu musieli jej pomóc się podnieść. Więc było oczywiste, że wypiła dosyć. Czy za dużo? Nie wiem, na pewno dosyć. Natomiast sama Tracey zdecydowała, że nie była jeszcze gotowa wrócić do domu i około godziny dziewiętnastej czterdzieści pięć tego wieczoru wyszła z Alfreda i udała się do pubu Skinny Dog. I to właśnie tutaj, w Skinny Dog, Tracey poznała pięćdziesięcioletniego mężczyznę Christophera Maya. Christopher był stałym bywalcem pubu Skinny Dog i był tam tego wieczoru z kilkoma swoimi przyjaciółmi. Ale w momencie, kiedy zobaczył Tracey siedzącą samą, podszedł do niej i zaczął z nią rozmawiać. I od tamtego momentu Tracey i Christopher spędzili resztę wieczoru razem. Klienci słyszeli, jak Christopher flirtował z Tracey, a tuż przed północą Tracey, Christopher i dwójka jego przyjaciół wszyscy opuścili pub Skinny Dog i niestety to był ostatni raz, kiedy ktokolwiek widział Tracey żywą. Następnego dnia, kiedy Tracey nie wróciła do domu, jej matka zaczęła się trochę martwić, ponieważ Tracey nie dała znaku życia od poprzedniego dnia, a to nie było w jej stylu. Tracey była bardzo rodzinną osobą, tak jak mówiłam, mieszkała razem z mamą i swoim bratem i praktycznie rodzina była dla niej całym jej życiem. Tracey zmagała się z depresją przez wiele lat, ale dzięki wsparciu i pomocy swojej rodziny była w stanie sobie poradzić i wiodła szczęśliwe i proste życie. Nie miała dużo pieniędzy, ale za każdym razem, gdy tylko miała jakieś dodatkowe funty, wydawała je na swoich siostrzeńców i siostrzenice. Oni po prostu ją uwielbiali. Tracey nie wychodziła często i nie miała wielkiego kręgu towarzyskiego, więc tym bardziej jej mama była zmartwiona, kiedy nie wróciła ze swojej podróży do Pontypridd. Jednak w pierwszej kolejności założyła, że Tracey po prostu spędziła noc u jej drugiej córki, czyli siostry Tracey, ponieważ zwykle tak było, że kiedy Tracey nie wracała do domu, to zazwyczaj była u swojej siostry. Więc matka Tracey po prostu wyrzuciła z głowy swoje zmartwienia i uznała, że tak właśnie było, że Tracey była u swojej siostry. Natomiast przyszedł dzień kolejny i Tracey nadal nie wróciła do domu i w tym momencie matka zdecydowała się skontaktować z siostrą.
Nie wiem, jakie panowały tam relacje i dlaczego dopiero w tym momencie mama Tracey zdecydowała się zadzwonić do siostry, a nie w ogóle już dnia poprzedniego, po prostu żeby potwierdzić, czy Tracey była u swojej siostry. Ale okej, w końcu zadzwoniła do swojej drugiej córki i zapytała, czy ta widziała Tracey, czy Tracey w ogóle jest u nich w domu. Na co jej córka odpowiedziała, że nie, nie było tutaj Tracey i nie ma pojęcia, gdzie Tracey może być. I natychmiast matka Tracey zrozumiała, że coś jest bardzo nie tak, więc zaczęła dzwonić na telefon komórkowy Tracey. I ponownie nie wiem za bardzo, czemu nie zadzwoniła już dnia poprzedniego, natomiast okej, zaczęła dzwonić, natomiast nikt nie odbierał. I w tym momencie w końcu matka Tracey zdecydowała się zawiadomić policję i zgłosić zaginięcie swojej córki. I oczywiście pierwszą rzeczą, jaką zrobiła policja, było prześledzenie śladów Tracey z ostatniego dnia, którego widziała ją jej rodzina. Policja była w stanie potwierdzić, że Tracey dotarła do Pontypridd, do centrum miasta, była w sklepie Cash Generator, odebrała swój pierścionek, a później byli w stanie też przejść przez kilka pubów, które odwiedziła, aż dotarli do pubu Skinny Dog, w którym poznała Christophera Maya. Jednak Christopher May był miejscowym, który urodził się i wychował w Pontypridd i większość osób, która go znała, opisywała go jako dosyć miłego faceta, z którym zawsze było wesoło. Jednak coś, czego wszyscy o nim nie wiedzieli, to to, że Christopher miał mroczną przeszłość, ponieważ kiedy był nastolatkiem, podpalił swoją szkołę i został znaleziony w środku, w płonącym budynku, grając na pianinie. Christopher został wtedy skazany na osiemnaście miesięcy za podpalenie, a po wyjściu popełnił kolejne przestępstwa i trafił ponownie do więzienia za włamanie do kilku domów w sąsiedztwie. Także Christopher May rozpoczął swoje życie przestępcze w całkiem młodym wieku, natomiast nikt nie podejrzewał w tamtym momencie, jak ta ścieżka się dla niego zakończy. Kiedy miał czternaście lat, rozpoczął pracę w sklepie mięsnym i pozostał tam przez kolejne osiemnaście lat, aż do momentu zamknięcia sklepu. I w tym czasie bardzo dużo nauczył się od właściciela sklepu w temacie rozbiórki mięsa i oddzielania mięsa od kości. Po odejściu z rzeźni Christopher przeprowadził się do Cardiff, gdzie poznał dziewczynę, ożenił się i mieli dwójkę dzieci. Natomiast ten związek nie przetrwał i Christopher po rozstaniu wrócił do Pontypridd, gdzie z powrotem zamieszkał. W dwa tysiące dziesiątym roku była partnerka Christophera odebrała sobie życie, natomiast nie znalazłam informacji, jak Christopher był zaangażowany w życie swoich dzieci po śmierci ich matki. W wieku pięćdziesięciu lat Christopher stał się bardzo zamknięty w sobie. Znalazł pracę na zmywaku w lokalnej restauracji ze stekami i wszyscy mówili, że był bardzo cichy. Tak naprawdę w pracy z nikim nie rozmawiał i jedyna aktywność, jaką wykonywał poza pracą, to właśnie przebywanie, spędzanie czasu w pubie Skinny Dog.
Christopher czasami chodził do pubu ze swoimi znajomymi, natomiast większość czasu spędzał pijąc sam. Natomiast w pubie dosyć często zaczepiał kobiety, co było dla nich bardzo niekomfortowe. Któregoś razu zaczepiał barmankę Skinny Dog, bardzo młodą dziewczynę, tak młodą, że mogła być jego córką. Christopher poprosił ją, żeby podeszła do niego, po czym zaczął jej mówić, jak bardzo kocha jej rude włosy i że rudzielce są bardzo dobre w łóżku. A potem zapytał, czy może zobaczyć jej ręce i kiedy ta wyciągnęła ręce, zaczął je pocierać swoimi palcami, co ogólnie złożyło się na przedziwną, przerażającą interakcję, która zdecydowanie sprawiła, że ta dziewczyna czuła się ekstremalnie niekomfortowo. Kilku przyjaciół Christophera mówiło później, że ten obsesyjnie gadał o kobietach i nie, nie obchodziło go, ile mają lat. Mówił obrzydliwe rzeczy o osiemnastolatkach, kiedy sam miał lat pięćdziesiąt i wiem, że technicznie jest to legalne, natomiast nadal obrzydliwe. I najwyraźniej nawet jego przyjaciele byli zniesmaczeni jego komentarzami. Christopher również okłamywał swoich przyjaciół, mówiąc, że umawiał się z kobietami na randki, po czym w momencie, kiedy miał być na tej randce, koledzy widzieli go gdzieś na mieście. Więc Christopher naprawdę nieustannie flirtował z kobietami i starał się z nimi rozmawiać w pubie, natomiast one zazwyczaj wstawały i siadały gdzieś z daleka od niego, ponieważ ten człowiek emanował jakąś taką niepokojącą aurą um, i kobiety czuły się przy nim zwyczajnie nieswojo. Tamtej nocy w Skinny Dog, kiedy Christopher zauważył Tracey Woodford siedzącą samotnie i wtedy już praktycznie kompletnie pijaną, postanowił, że nawiąże z nią rozmowę i zaczął z nią flirtować. Niektórzy klienci słyszeli, że jak mówił do Tracey, że będzie płacił za drinki przez całą noc, jeżeli ona później pójdzie z nim do jego domu. Tracey powiedziała Christopherowi wprost, że nie jest taką dziewczyną, jednak kontynuowała z nim rozmowę przez resztę nocy. Widziano nawet, jak Christopher dał Tracey swoją kurtkę, kiedy ta powiedziała, że jest jej zimno. Zdecydowanie starał się jej przypodobać. Tuż przed północą Tracey, Christopher i dwaj jego przyjaciele byli widziani, jak wychodzą z pubu Skinny Dog. I później policja, rozmawiając z barmanami ze Skinny Dog, dowiedziała się, że rzeczywiście Tracey wyszła z trójką mężczyzn, więc policja szybko zdobyła nagrania z miejskiego monitoringu, żeby potwierdzić rzeczywiście, co się wydarzyło tamtej nocy. I faktycznie na nagraniach widać, jak czwórka szła ulicą, kierując się w stronę stacji kolejowej, ale chwilę później dwójka przyjaciół Christophera odłączyła się od nich, żeby pójść coś zjeść, a Tracey i Christopher szli dalej w stronę stacji.
Więc na tym etapie policja uznała, że Christopher był prawdopodobnie ostatnią osobą, która widziała Tracey żywą, więc albo miał coś wspólnego z zaginięciem Tracey, albo mógł im powiedzieć, gdzie Tracey poszła po tym, jak odprowadził ją na stację metra. Więc naturalnie policja skierowała się do mieszkania Christophera, zapukali do drzwi. Christopher był w domu, otworzył i wpuścił funkcjonariuszy do swojego mieszkania. I jak tylko weszli do środka, wiedzieli, że coś jest nie tak, ponieważ Christopher miał zadrapania na całej swojej twarzy oraz w mieszkaniu unosił się nieprzyjemny zapach, więc funkcjonariusze od razu zaczęli przesłuchiwać Christophera pod kątem wydarzeń z tamtej nocy. Powiedzieli mu, że widzieli go na nagraniu z monitoringu, jak opuszcza pub razem z Tracey i poprosili, żeby powiedział im, co wydarzyło się później. Christopher przyznał, że rzeczywiście opuścił pub razem z Tracey i miał ją odprowadzić na stację kolejową i w międzyczasie nadal próbował, forsował swoje zaloty, natomiast Tracey nadal była niedostępna. I w pewnym momencie Christopher postanowił, że ją pocałuje, na co Tracey bardzo się zdenerwowała i odeszła sama w swoją stronę. I to był ostatni raz, kiedy ją widział. W tamtym momencie policjanci nie mieli podstaw, żeby aresztować Christophera, więc musieli po prostu zaakceptować jego wersję wydarzeń. Natomiast zanim wyszli z mieszkania, zapytali go, czy byłoby okej, gdyby jeszcze się rozejrzeli troszeczkę, na co Christopher niewiarygodnie powiedział, że tak. Więc policjanci zaczęli chodzić po mieszkaniu, pomieszczenie po pomieszczeniu, aż dotarli do łazienki. Jednak zanim funkcjonariusze weszli do środka, Christopher zatrzymał ich i powiedział, że tam nie ma potrzeby wchodzić, ponieważ tam niczego nie ma. Naturalnie funkcjonariusze nie posłuchali go i weszli do środka. Jeden z nich właściwie wszedł do środka, do łazienki. I to właśnie tam dokonali makabrycznego odkrycia, ponieważ po odsunięciu zasłony na wannie funkcjonariusz zobaczył coś, co kompletnie go przeraziło. Do tego stopnia, że musiał zrobić podwójne ujęcie, ponieważ jego mózg jakby nie nadążał za tym, co widziały jego oczy. Więc zasłonił zasłonę i ponownie ją odsłonił, ale oczywiście jego oczom ukazał się ten sam widok, który widział sekundę wcześniej. I teraz ostrzeżenie dla osób wrażliwych, ponieważ będzie graficznie. Um, funkcjonariusz zobaczył wszystkie cztery kończyny Tracey leżące w wannie. Dwie ręce i dwie nogi. I na tym etapie Christopher wiedział już, że wszystko się dla niego skończyło, że w tym momencie został złapany, więc zaczął mówić prawdę. Powiedział policji, że włożył część tułowia Tracey do szafki w swoim mieszkaniu, natomiast głowę wrzucił do rury spustowej w klubie rugby w Pontypridd. Christopher May został aresztowany na miejscu zdarzenia. Cała ta sytuacja była okropnie makabryczna, ponieważ policja próbowała odnaleźć wszystkie części Tracey, kierując się wskazówkami od Christophera.
A więc tak jak powiedział, rzeczywiście znaleźli jej tułów, część tułowia w szafie, po czym w poszukiwaniu głowy rzeczywiście udali się do pobliskiego klubu rugby i tam zeszli w dół rurą odpływową, aż doszli do dużej komory pod ziemią i tam rzeczywiście znaleźli głowę Tracey. Na twarzy miała siniaki i ślady cięć. W komorze znaleziono również torbę, w której była druga część tułowia. Sekcja zwłok Tracey wykazała, że została ona uduszona przed rozczłonkowaniem, a nasienie Christophera zostało znalezione na jej ciele. Ostatecznie policji udało się odtworzyć tamtą noc, w którą zginęła Tracey, więc po opuszczeniu pubu poszli razem do mieszkania Christophera. Jakoś udało mu się nakłonić Tracey, żeby jednak z nim poszła. I w mieszkaniu nadal pili, kontynuowali picie, po czym Christopher puścił muzykę, próbując nadal nakłonić Tracey do tego, żeby odbyła z nim stosunek. Natomiast ona stanowczo się wzbraniała. Do momentu, aż Christopher stracił cierpliwość i po prostu ją udusił. I teraz śledczy nie byli w stanie powiedzieć, czy zgwałcił ją przed czy po uduszeniu. Następnie zaczął po prostu oglądać treści dla dorosłych i oglądał je przez resztę nocy. Badania kryminalistyczne jego komputera wykazały, że rzeczywiście oglądał te treści do szóstej rano, po czym najpewniej rozczłonkował Tracey i po prostu próbował żyć dalej, jakby nigdy nic się nie wydarzyło. Przez następne kilka dni. Chociaż ludzie wokół niego zauważali podejrzane rzeczy. Na przykład jeden z sąsiadów zeznał, że następnego dnia widział, że Christopher był kompletnie wyczerpany, wydawał się być kompletnie wyczerpany i to było tuż po morderstwie. Po prostu nie zachowywał się jak Christopher. Poszedł do pracy dwa dni po tym, jak zamordował Tracey i po prostu zostawił jej poćwiartowane ciało w swoim mieszkaniu. Natomiast współpracownicy Christophera również zeznali, że wydawał się być jeszcze bardziej cichy niż zwykle i zauważyli również wszystkie zadrapania i na jego twarzy i głowie. A następnego dnia po prostu nie pojawił się na swojej zmianie, co było kompletnie nie w jego stylu. Christopher nie wykazywał żadnych wyrzutów sumienia czy skruchy, nawet kiedy policja była w jego mieszkaniu. Po prostu próbował ich oszukać i zwieść, żeby nie odnaleźli Tracey. Nie ma wątpliwości, że gdyby policja nie odnalazła Tracey na tym etapie, to zapewne część jej ciała nigdy nie zostałaby znaleziona. Rodzina Tracey była oczywiście zdruzgotana, załamana, kiedy usłyszeli, co się z nią stało i powiedzieli, że ich życie już nigdy nie będzie takie samo. Christopher May stanął przed sądem, natomiast nie przyznał się do winy. Wręcz przeciwnie, o wszystko zaczął obwiniać Tracey. Powiedział, że ją zabił, ale tylko dlatego, że zrobił to w samoobronie.
Nowa wersja historii Christophera była taka, że faktycznie wrócili razem do mieszkania Christophera i przespali się ze sobą za obopólną zgodą, po czym Christopher zasnął. Ale jakoś w środku nocy obudziły go szmery, po czym zauważył, że była to Tracey, która szperała w jego rzeczach. Wtedy Christopher zrozumiał, że Tracey właśnie go okrada. Wywiązała się kłótnia i wtedy właśnie Christopher zabił ją w samoobronie. Osiągnęliśmy kolejny poziom absurdu. Christopher zabił Tracey w samoobronie, po czym do rana oglądał treści dla dorosłych, po czym poćwiartował ją i próbował pozbyć się jej ciała, zamiast po prostu zadzwonić po policję. Ława przysięgłych obradowała krócej niż godzinę i wrócili z wyrokiem skazującym na dwadzieścia osiem lat pozbawienia wolności. W mojej osobistej opinii to mało jak na tak brutalne morderstwo z zimną krwią, natomiast może kierowali się wiekiem Christophera, ponieważ w wieku pięćdziesięciu lat, dwadzieścia osiem lat, no to praktycznie dożywocie. Biedna Tracey nie miała żadnych szans z Christopherem, mimo to, że podjęła desperacką walkę o swoje życie, co było widać po obrażeniach Christophera. Niestety zaufała człowiekowi, któremu absolutnie nie powinna była zaufać, ale skąd mogła to wiedzieć? Dajcie znać, co myślicie o tej przerażającej sprawie, a ja jak zwykle dziękuję Wam za poświęcony czas i wysłuchanie mnie. Nie chodźcie nigdzie z nieznajomymi. Uważajcie na siebie, hej!